Raz, dwa, raz, dwa. <clears throat> Przepraszam, kilka razy wczoraj, tak późno skończyłem ten wieczór. Rozmawiamy z żoną, że mamy po prostu jakiś gust zupełnie inny niż reszta świata. Wczoraj widziałem dobry film, także moje sumienie jest czyste, że jestem konsumentem, konsumentem kina. Ponieważ wczoraj wyszedłem z kina, byłem na Elysium. I, i był to film bardzo dobry. Znaczy nie spodziewałem się, że, że aż tak dobry. E, lubiłem Dystrykt, e, Dystrykt dziewiąty e, i to mi się podobało, bo ja się wychowałem na takim e, zaangażowanym społecznie science fiction, znaczy e, literackim. Czyli mówię o Zajdlu, o Dicku, Asimowie. E, I to jest powrót do tego, do tego stylu, który mi się bardzo podoba. Czyli takiej mocnej, twardej, bardzo przejmującej krytyki społecznej, e, przebranej w szatki science fiction, ale też tak przebranej nie do końca. Pierwsze wspomnienie e, takie naprawdę, no myślę, że niestety to ukształtowało mój gust na następne dziesięciolecia, bo moje pierwsze wspomnienie związane z kinem to jest, to jest Powrót Jedi. No i, i to było przeżycie formacyjne. Znaczy, że zobaczyłem, że coś takiego jest, coś takiego jest możliwe. To jest tak, do pewnych rzeczy nie można wrócić. To jest tak, jak jestem wielkim fanem e, Powrotu do przyszłości, który jest dla mnie taką kwintesencją przygodowego kina lat, lat osiemdziesiątych. E, jest zabawne, jest, jest wciągające, jest gdzieś tam takim marzeniem każdego nastolatka o wielkiej przygodzie, który ma swoje małe życie, małe miasteczko i nagle dzieje się coś tak, e, coś tak wielkiego. I uważam, że jest ten film mistrzowsko opowiedziany. Bodajże Robert Zemeckis, tak? Znaczy nie zrobił tego błędu, żeby wrócić, żeby odcinać kupony. George Lucas niestety ten błąd zrobił i to był błąd straszliwy. Znaczy z mojego punktu widzenia uważam, że mm, mimo dobrych momentów, które są zwłaszcza w trzeciej, w trzeciej części tej nowej, tej nowej trylogii, takich e, mrocznych, widowiskowych, naprawdę George Lucas zrobił wszystko, żeby zniszczyć, żeby zniszczyć tą legendę. Ja właściwie w ogóle nie wracam do, do czegoś, co już zobaczyłem albo co już e, przeczytałem. Ponieważ e, no, e, lubię ten, taką e, przygodę wejścia w nowy świat, a potem za bardzo nie rozumiem sensu wracania do tej, e, wracania do tej przygody. Także właściwie nie mam filmów, do których, do których wracam. Na przykład są filmy, które chcę komuś pokazać. Tak jak chciałem córce pokazać Powrót do przyszłości. I oczywiście obejrzałem to razem z nią. Tak jak chciałem pokazać żonie Panny z Wilka, bo to jest dla mnie jakiś no, potwornie ważny, potwornie ważny i przejmujący film. I tak jak teraz dziecku młodszemu pokazałem Toy Story.
I cieszę się na to, co jeszcze mu będę musiał pokazać, czyli Potwory i spółka, Epoka lodowcowa. No, w ogóle jestem wielkim fanem filmów animowanych. W ogóle ostatnimi laty, jak wiele osób, zdradziłem kino dla, dla seriali telewizyjnych. I to jest tak, że uważam, że e, znaczy tam się dzieją rzeczy najbardziej interesujące, najciekawsze, tam są poruszane mm, najciekawsze problemy i w sposób najbardziej, e, najbardziej odważny. Także z córką faktycznie głównie oglądam, głównie oglądam seriale. Jesteśmy wielkimi fanami e, Supernatural, co się nazywało po polsku nie z tego, chyba nie z tego świata. A ona teraz nadgania mnie w serialu, który uważam za najlepszy, nie tylko najlepszy w telewizji ostatnimi laty, ale pewnie najlepszy w ogóle. I myślę, że jeśli z rzeczy, które widziałem na ekranie, nie tylko telewizyjnym, ale też kinowym, to myślę, że to jest najlepsza rzecz, którą widziałem i jeśli nie w ogóle, to przez ostatnie lata, czyli serial Breaking Bad o e, nauczycielu chemii, który postanawia e, pewnego dnia zaczyna produkować narkotyki po to, żeby mm, zapewnić byt swojej, swojej rodzinie, ponieważ jest śmiertelnie chory. I to jest, e, to jest wstrząsające. Znaczy, takie rzeczy w kinie są, są niemożliwe. I jeśli jest reżyser, że mm, jestem pewien, że pójdę na jego nowy film do kina, niezależnie od tego, jak to będzie tematyka, to to jest na pewno David Fincher. To, co on robi, mi się, e, mi się bardzo podoba. Jego ostatni film tak naprawdę najmniej, czyli Dziewczyna, e, Dziewczyna z tatuażem. Ale każdy jego film jest e, bardzo przemyślany, on nie robi tych filmów często, one są o czymś, one gdzieś, za, znaczy w wielu miejscach wymyślają rzeczy, rzeczy od nowa. Tak jak, tak jak to było z Fight Clubem, tak jak to było z Grą, czy z The, z The, The Social Network. Jeszcze chciałem powiedzieć, że nawet jego teledyski lubię. Uważam, że nawet jego teledyski Madonny to są tak, no to, to są pewnie najlepsze teledyski w dziejach muzyki i muzyki rozrywkowej. Znaczy, to jest tak, jest, jest ciężko, ponieważ bardzo mało jest dobrych kryminałów filmowych, zwłaszcza, zwłaszcza kinowych. Pisarz kryminałów cały czas musi grać z czytelnikiem, z tym, że czytelnik e, zna schematy, trzeba go szukać, trzeba jednak zaskoczyć go rozwiązaniem, trzeba zostawiać fałszywe tropy i to jest tak, że kino jest zbyt dosłowne. Czyli że to, co się udaje w literaturze, bo to jest jedno zdania, dwa zdania, jakiś szczegół, przelatujemy. To kino jest tak dosłowne w swojej wizualności, że od razu mówimy, o, pokazali to, to będzie chodziło o to. I faktycznie ja nie mogę oglądać kryminałów em, filmowych, ponieważ ja w dziesiątej minucie wiem, o co chodzi i wiem, jakie będzie rozwiązanie. I to też pokazują e, ekranizacje niezbyt udane, czyli e, gdzieś na przykład e, Wyspa Tajemnic Denisa Lehane'a, która jest doskonałą powieścią, gdzie do końca nie wiemy, o co chodzi i Film Martina Scorsese no jest, może nie to, że jest słaby, tak, no ale tam naprawdę od, niemalże od pierwszej sceny podejrzewamy, o co chodzi, nawet jeśli nie czytaliśmy, nie czytaliśmy powieści. Także nie mam takich naprawdę ulubionych e, kryminałów filmowych, bo tutaj znowu e, wygrywają seriale. Znaczy gdzieś bardzo lubię e, Columbo, które wygrało dlatego, że było oparte na e, świetnym pomyśle. Na tym, że znamy sprawcę od początku i tylko oglądamy to, w jaki sposób Columbo e, dorwie tego, dorwie tego sprawcę. A najlepszym kryminałem, jaki w ogóle widziałem na ekranie, też jest serial. To jest serial e, Damages z Glenn Close, który po polsku się nazywał chyba Układy. No i powiem, że to jest tak dobre, że to jest nawet nie tyle najlepszy kryminał telewizyjny, co w ogóle jedna z najlepszych fabuł kryminalnych, z jakimi się, z jakimi się zetknąłem. Naprawdę, co, co dobrze pokazuje, że serial jest tak naprawdę odpowiednikiem powieści. Znaczy film jest za krótki. Te półtorej godziny czy dwie godziny to jest długość opowiadania. A jeśli chcemy oddać złożoność powieści, czyli wielowątkowość w kryminale, fałszywe tropy, drugie plany, to musimy, to musimy sięgnąć po większą formę, a większa forma to jest serial. No to znaczy wszystkie te pytania ulubionych aktorów, ulubione aktorki to są trudne, bo to zależy. Myślę, że dzisiaj odpowiem co innego, niż bym odpowiedział za, za tydzień. E, oglądam teraz e, House of Cards, właśnie Davida Finchera, serial o mm, kulisach amerykańskiej polityki i przyznaję, że uwielbiam Kevina Spacey. Jestem w stanie pójść do kina nie wiedząc, co to jest, o czym to jest i kto to zrobił, tylko dlatego, że on tam, że on tam gra. Także myślę, że jeśli chodzi o aktorów amerykańskich, to jest, e, to jest teraz on. Jeśli chodzi o aktorów, o aktorów polskich, no to ciągle Daniel Olbrychski jest gdzieś tam wzorem niedoścignionym. Znaczy to, co on zagrał niemalże rok po roku, zupełnie różne role, czy to była, e, czy to była Panny z Wilka, Brzezina, Ziemia obiecana, Potop, to jest, e, no to jest myślę nie do powtórzenia już będzie w historii, w historii polskiego kina. A dzisiaj to nawet trudno by mi było powiedzieć. Bardzo cenię Roberta Więckiewicza. I uważam, że to jest świetny, świetny aktor, co na szczęście doskonale, doskonale wykorzystuje. Z aktorek e, świetnie pamiętam Glenn Close właśnie w Układach, w Damages. E, i to była bardzo dobra, bardzo dobra rola. E, pamiętam takie, no, różne takie ikoniczne, ikoniczne sceny. Pamiętam Krystynę Jandę na korytarzu, na korytarzu Woronicza. I pamiętam w ogóle Człowieka z marmuru, ponieważ no, w, wtedy Krystyna Janda z Andrzejem Wajdą wymyślili granie kobiece od nowa zupełnie. To był taki kamień, e, kamień milowy.
Mm, no i to chyba tyle. Znaczy, ja też e, chciałem powiedzieć, że ja, ja w ogóle bardzo silnie przeżywam fikcję. Znaczy, nie traktuję jej tak e, technicznie, tylko przeżywam, wzruszam się, zasłaniam oczy na, zasłaniam oczy na horrorach i dlatego ciężko mi jest mówić o aktorkach i aktorach. Bo ja oczywiście wiem, że to są osoby, które mają swoje życie i tylko udają, że są kimś innym, ale mm, na tyle mocno e, przeżywam tą fikcję, na tyle mocno się w tym zatapiam, że nie myślę o tym, że to są pra- prawdziwe, prawdziwe osoby. To są zawsze dla mnie e, bohaterowie. Znaczy, powiem tak, często mnie rozczarowują takie e, filmy, które są od razu obliczone na to, nie po to, żeby opowiedzieć mi coś fajnego, tylko żeby zrobić na mnie takie wrażenie i że to będzie takie mądre i głębokie. I to mnie, i to mnie wyłącza, to mnie wyłącza zupełnie. Mm, Znaczy film właśnie Drive, który wiem, że jest jakiś, z jakiegoś powodu kultowy, jest dla mnie tylko i wyłącznie nudny. I to jest, to jest sztuczka. Jestem bardzo odporny na sztuczki narracyjne. Kiedy komuś brakuje umiejętności, żeby mm, wciągnąć mnie w opowiadaną historię, więc bohater pali papierosa, tak tutaj spojrzenia długie robi i że to jest wielka głębia. Otóż to nie jest głębia, tak? Nuda to nie jest, e, nuda to nie jest głębia. Znaczy w kinie i w fikcji w ogóle ja szukam e, czegoś takiego. E, znaczy to, co najbardziej we mnie zostaje, to są rzeczy, które kiedy się skończyły, to naprawdę miałem łzy w oczach. A, a zdarza się też, że po prostu płakałem rzewnymi łzami, nie dlatego, że koniec był wzruszający, tylko dlatego, że to już koniec w ogóle. W sensie, że coś było tak dobre, zabrało mnie w tak fantastyczną podróż do innego świata, że ja bym chciał w tym świecie trwać i trwać. I nie chcę, żeby to się, nie chcę, żeby to się skończyło. I czegoś takiego szukam, czyli no nazwijmy to e, epickości. Ja naprawdę lubię kino wielkie, lubię kino popcornowe, lubię e, Hansa Zimmera, orkiestrę symfoniczną. Znaczy gdzieś małe, kameralne przypowieści o prostych ludziach, mm, poza amatorem, e, w ogóle, w ogóle mnie nie ruszają. Bo ja mam w swoim, e, znaczy e, moje życie jest e, kameralną przypowieścią o prostym, o prostym człowieku i mnóstwo takich przypowieści znam, a kiedy idę do kina, to chcę mieć wielki ekran, e, Dolby Stereo i takie sceny, żeby mnie wciskało, wciskało w fotel.